Okej, nagrywa się, dobra. Hejka widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym filmie jesteśmy w Overpassie. Ta gra była nagrywana ostatnio 20 grudnia w sobotę, czyli jeden miesiąc temu, a dzisiaj mamy 13 luty, więc no naprawdę <laughs> mega dawno. No i dzisiaj wybierzmy sobie Old Canyon, czyli takie coś, wybierz. No i w sumie niech będzie typ wyścigu tor z przeszkodami, poziom umiejętności średni, długość 1303 metry, przeszkody kamienie, rodzaj nawierzchni żwir piasek, pogoda słonecznie, okrążenia jedno. No i pojazd, quad ATV, a niech będzie Polaris Sportsman XP1000. No i zobaczymy, jak po takim <laughs> czasie mi po prostu pójdzie jej gra. Ja teraz będę nagrywał zapasy do 19 grudnia. Dobra. No co jest? No. Muszę trzymać tak, bo inaczej nie pojadę. To dziwne, dziwne. Będzie mała prędkość, no ale już wolę tak, niż żeby miałby ta gra dzisiaj by nie wyjść. Wow. Dobra. Okej. A mój duch to jest. O, i on mnie chciał zmylić, ale... A, gleba. Okej. No i gleba. Dobra.
Okej. Dziwne, że do tyłu też nie mogę jechać. No i... Nie. Okej. A, prawie. Dobra. Zobaczę, czy mogę do tyłu. No nie. Dzisiaj wstałem chyba 8:30. A się już obudziłem, wyspałem. No to... Nie mogę na te żółte linie najechać, bo będę miał więcej dodatkowego czasu. W te kaktusy to nic się nie stanie, nawet mogę pokazać. Jedynie to się może wywalić, ale opony nie przebije. To było specjalnie oczywiście, żeby wam pokazać. Żeby na te żółte linie tylko nie wycelować. O, w kaktus. Kaktus. No i co teraz, jak do tyłu nie mogę? Się wolę wyglebić, żeby mnie przetransportowano. No nie, i zahaczyłem. Już plus 2 dodatkowego sekundy czasu, widzicie, zerwałem tutaj niestety. No i gleba. Ile razy jeszcze tu będę?
O, dobra. No nie. Dobra. No i... Dobra. A. No i niestety. 2, 4, 2. Znów najadę. A. I masakryczny będzie czas. No a to przez to, że coś klawiatura tak nie działa tak jak powinno. Bo nawet klawiatury cyfrowe mi nie działają. <clears throat> Teraz pojadę tutaj, przechytrzę ich. Serio, masz problem? A ja nie. Duch miał problem, a ja nie. Pff. Jaki z niego. Ciemajda. No, że nawet ja tutaj wyjechałem bez problemu. Średnio działającą klawiaturą, to już w ogóle wstyd z tego ducha. No. 7,13 plus 14 kary, ja nie mogę. Dobra. Zaraz tradycyjnie zobaczę, ile to się nagrywa. 8 minut. No dobra, to zacznę najwyżej. Jeden przejazd, najwyżej nie dokończę. Open Arena. No, niech będzie typ wyścigu tor z przeszkodami, poziom umiejętności początkujący, długość 992 metry, przeszkody opony, kamienie rury, rodzaj nawierzchni ubita ziemia, błoto i ustawienie trasy słonecznie i 3 okrążenia. No to ATV jak zwykle. No. A teraz niech będzie Suzuki King Quad 750 AX i SE+. No dobra. Tu mamy brąz, srebro, złoty rekord. Czas medalowy. Dash, dust, dash. Pomiń. To już było nagrywane, no ale...
Teraz to w ogóle nie mogę ruszyć. Jedynie to tylko tak. <laughs> Problem na starcie z ruszeniem. Jak na żużlu na symulacji. No może w końcu ruszę. Jest szansa. No. No, troszeczkę ruszyłem. No bo do tyłu nie mogę, to dziwne. Problem z ruszenia z startu. No nic. Będę musiał z tą klawiaturą coś tutaj porobić. A wy co, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry z subskrypcją. Zmieńcie przycisk subskrybuj z czerwonego na szary, kliknijcie dzwoneczek, który obok niego jest, żeby przychodziły wam wszystkie powiadomienia o nowych filmach, które są codziennie. No i co? Ja będę nagrywać kolejny film na jutro. I co? Hej widzowie. To był Overpass. No dobra, to już poczekam te 10 sekund, żeby była równa 12 minuta filmu. No to co, widzowie. Hej.